Siema, ja jestem Parrott i taka ciekawostka, tutaj mam taki właśnie sztandar, którego dostałem za sto pięćdziesiąty level i jak ktoś ma taki najbardziej wypasiony sztandar tego typu, to, um, to znaczy, że naprawdę dużo gra w Fortnite'a i ja bym się już go bał. A tak poza tym to dzisiaj po prostu zagram sobie solo Fortnite na luzie. A jeszcze sprawdzę, co się dzieje u Midasa, bo może zacznie się dziać coś, coś, coś jeszcze bardziej z tym urządzeniem zagłady, bo jak widzicie, już energii ma dużo dookoła agencji, jak przynajmniej kojarzę, to, um, to jakby bąbelki się wy-, wydobywają z tych z włazów, e, wiecie, dookoła, no dookoła agencji po prostu do, z tych podwodnych włazów. I tak. I w ogóle to piszcie w komentarzach, który styl A S M wam się bardziej podoba, z którym mam grać na odcinkach, bo mnie jest wszystko jedno. Albo domyślny, albo poświata. Ja biorę na razie domyślny, ale to już zależy od was, jakim będę grał. Tak wiecie. No. Dobra, nie udało się. Przy okazji piszcie w komentarzach też, czy e, podobają wam się takie odcinki typu Fortnite na luzie, War Thunder na luzie, czy wolicie jakieś takie bardziej tematyczne odcinki, które... No sami rozumiecie, to już e, piszcie. W komentarzach albo w dyskusji, czy jak się nazywa ta zakładka na moim kanale, na kompie powinniście mieć. W ogóle to wczoraj mi jakby usunęło YouTube'a z telefonu, że nie mogłem, e, zniknął mi z aplikacji i mogłem go tylko sobie wyszukać. E, ale ten, a potem się okazało, że to była po prostu aktualizacja jakaś. Czemu ja tego niszczyć nie mogę? Okej, nieważne. E, gdzie lecę? Tutaj lecę. Zobaczymy, jak, jak mi pójdzie. Tak, lecimy. No w ogóle nie pamiętam, czy ja podziękowałem kierowcy. No. Więc tak, lecimy, tutaj już jest wszystko normalnie, w pełni. Nie ma, że jakoś lotni nie ma, czy mnie nie widać.
A nawet jakby mi miało nie wczytać stylu, to i tak nie widzę. Bo stylu nie mam wybranego. Dobra, chyba tutaj lecę sam. Tam gdzieś chcę lecieć. Tak, bo tam lecą na przyjemny chyba, czy to na słone. Na słone, bo przyjemny jest daleko. Dobra. Skrzyneczka. A ktoś leci, ale ja tutaj chyba nie gram areny. Nie pamiętam, jaki tryb wybrałem, ale na pewno nie gram areny. Au. Dobra, typie, już się ciebie boję. Co? Aha, dobra. Okej, dziewięćdziesiąte szóste miejsce, po prostu pięknie. No więc tak, ta, tak się czasem zdarza. Jeszcze moją apteczkę chyba zabrał. Nie lubię miałośniaka. No tu jest siłownia, ja w ogóle... Tutaj też w tym pokoju, co on teraz był, to ja tam nie byłem chyba nigdy. To, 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 to nie wiem. Jeszcze ten dom ducha to skrywa przede mną wiele tajemnic. Zastanawiam się, jaki sobie jakby motyw dodam do tego filmiku. Bo tak jakby... Tak jakby jeszcze nie wiem. No dobra, jesteśmy znowu oczekiwani na graczy. dziewięćdziesiąt dziewięć jest teraz. Nie, nie biorę Famasa. To jest broń najbardziej chyba niecelna z karabinów szturmowych. E, dobra, więc lecimy chyba w to samo miejsce, nie? No tak mi się zdaje chyba. Tak będzie bezpiecznie. Znaczy, o, o ile tam ogólnie jest bezpiecznie, bo... O ile w ogóle w Fortnite jest bezpiecznie. Albo nie. E, zmieniam zdanie. Lecimy, e, lecimy w to miejsce tak. O, tak. Oby ta runda mi się udała, e, bo jakby nie chcę już trzeciej grać, że ciągle będę tak wcześnie przegrywał. No ale tak bywa. Tak po prostu bywa. Po prostu. No dobra. Nie spodziewam się typów poza pomagierami. Nie słyszę lotni. Fajnie, fajnie. Dobra. Y, a taktyczna. Już chciałem powiedzieć akacz. Nazwy mi się mylą.
Dobra, no to pistolecik i, i taktyczna. Tutaj tego pomagierka chyba rozwalę. Ile on ma H P tak w ogóle? Dobra, leży. E, to był, tak, to był pomagier. Dobra, ten pomagier leży. Ja się biegnę przebrać. Czasem mi się zdaje, jakby zmęczenie skokami w ogóle nie było aktywne. Teraz akurat to widziałem, ale tak, tak to nie. Dobra, pomagierku, zostawiłeś mi snajpę, tak? Tak. Ciężką snajpę, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Pistolet wywaliłem, bo mi się zdaje, że się nie przyda. Dobra, e, idę tam na dół na skrzynkę. Bo jakoś tak nie chce mi się tych wszystkich pomagierów teraz rozwalać. Jeśli chcecie grać w Fortnite'a pomagierzy, to nauczcie się chociaż mówić. Nie podchodź. Dobra. Już się bałem, że jakiś pomagier tutaj do mnie podchodzi. E, mam apteczkę, no i dobrze, no i bardzo dobrze. Dobra. E, ten pistolet nie, wolę ten bardziej szybkostrzelny. Dobra, brakuje mi... Hmm, jakbym rozwalił tego pomagiera, miałbym minigana. Przy okazji ja umiem rozwalać pomagierów, więc... Opłaca się. Dobra, dzięki za minigana, typie. Dobra, nikt mi jeszcze nic nie zadał. Ja jednak się boję, nie wiem czego. Kurczę, jakby tu na dole jeszcze było jakieś przebranko. A! Dobra, leży. Kurczę, trochę oberwałem. siedemdziesiąt pięć H P. Dobra, mam poty. Czy ja przypadkiem nie słyszałem tutaj miauśniaka? O kurde, nie zauważyłem tego. Te czarne stroje. A, to był typo w ogóle jakiś. Dobra, leży. Chyba już wszyscy, nie? Tak. No dobra, no to teraz ich porozwalajmy. Dobra, akacz to... Akacz się przyda może. Znaczy na pewno się przyda. A teraz ty.
Dobra. No to mamy wszystkich. E, ta placówka mroku została oficjalnie oczyszczona z... A nie, skrzynka jest tutaj chyba. Pomagierków. A jednak nie. Tu byłam tyle razy, a nie potrafię zapamiętać, gdzie jest ta skrzynka. O, podkładki. No dobra, nie biorę, bo ja mam na razie tylko tą taktyczną, tą, tą, to, to mi się nie opłaca. Dobra, już myślałem i nie chcę iść na górę. Mam trzynaście sekund do strefy. O, to ja już sobie pójdę. W ogóle to spoko lód. Tak wiecie. O ile na takiej miejscówce może nie być spoko lootu, to, to tak, ten był na pewno spoko. Tam jeszcze mam skrzynkę Pomagiera. Znaczy nie Pomagiera, jak to się nazywa. Może nawet skrzynkę Pomagiera? To to jest, to chyba jest tutaj. Tak jest. Teraz tak zgniotłem typa czopą. Wiem, jak to brzmi, ale tak. Nie, to nie tutaj. Ktoś się tam leje. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tam to jest chyba. Tak. To jest... Nie, to nie jest tam. Parrota, gdzie to jest? To jest tam. Dobra, więc tam lecimy. I tak, to jest tu. I typ chyba tutaj jest w ogóle. W ogóle tak typo. Dobra, typie. Chcesz, żebym marnował tak amunicję? Nie. Typie, nie. Tak nie ma. No to już wiem przynajmniej, gdzie jesteś. A może i nie wiem. Dobra, już wiem. Ty masz auga czy famasa? Co to? Oho, dobra, już się wystraszyłem. Dobra, miałem po prostu famasa. No i akurat mam tyle H P, że się bandażami nie uleczę. Taki smuteczek. No dobra, jeden kill, no to nie jest aż tak dobrze. Ale nie jest źle, przynajmniej żyję. Dobra, e, zaraz. Aha, czyli chyba przemieścili tam skrzynkę Pomagiera. Tak, na pewno przemieścili. E, podkładki. Hmm. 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 Ja jednak, jednak odmówię. Bo pot już nie wypiję, dobra.
Wiecie co, to chyba się nie opłaca tak, w sensie nie, nie wiem jak na kontrolerze, nie? Znaczy na kontrolerze to tak, to się opłaca, ale chyba na klawiaturce nie. E, brać po prostu tego, takie stałe ustawienie broni, nie jak moja pompa, pistolet maszynowy, czy pistolet, czy minigun, e, jakiś karabin szturmowy i snajpa, czy R P G, jakiś leczonko, bo potem e, ten, trzeba się czasem szybko brać jakieś bronie, nie? I ten, i, i strzelać, a tutaj trzeba sobie poustawiać tak, żeby było wygodnie. Więc nie wiem, czy to się opłaca. Na klawiaturze to się tym bardziej nie opłaca, bo e, ten, bo tam, znaczy tak mi się zdaje, nigdy nie grałem na klawiaturze. Bo tam jest chyba pod przyciskami są po przypisywane jakby bronie, to się nie opłaca układać, bo można od razu w, w moim przypadku z pompy przeskoczyć na apteczkę. Znaczy na snajpę, przepraszam, bo na apteczkę to mogę akurat. E, nie wiem co teraz. Dobra, idę na tego głupiorzechę, czy jak on się nazywa. A, spoko, już zostało tylko dwadzieścia pięć osób. No mam jednego killa. Dzisiaj ten, dzisiaj oglądałem sobie, znaczy przyuważyłem taki filmik od Ninży. To on gra na klawiaturze, no bo gra na klawiaturze, a jednak, dobra, zlutowane. A jednak to mi się po- podoba, jak on to edytował szybko i budował. Przynajmniej w moim e, porównaniu do mnie, bo ja oczywiście edytuję na tyle, na ile mi pozwala PlayStation. Ha! Ale jesteśmy zgrani z tym typem, nie no. Au, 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 to migan. Tak. To był Fortnite na luzie z Parrotem. E, to by było na tyle z tego odcinka, więc dawajcie lajki, subskrybujcie. Um, no i co? No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ale mało P D. Aj, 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 aj. No, dobra, to pa, pa.